Na czym polega problem pokoleniowy? Polega to na tym, że jedno pokolenie wychowuje drugie, tak? Czyli nasi rodzice, oni są starsi od nas o dwa pokolenia przynajmniej, a nawet trzy. No i chodzi o to, że to, co im uchodziło płazem, nam już uchodzić płazem nie będzie. To z różnych powodów tak się dzieje, głównie na polu metafizycznym, na polu duchowym. Po prostu świat się na tyle wysubtelnia, na tyle przyspiesza, na tyle się zmienia, że te same rzeczy po prostu nie mają prawa zaistnieć ponownie. Według naukowców wszechświat generalnie, a już na pewno poszczególne galaktyki, poruszają się w tak zwanej spirali. I co najciekawsze, że cały wszechświat przemieszcza się w bliżej nieokreślonym kierunku. Rozumiecie, co to znaczy? Że nic się nie powtarza, że nic nie wraca na to samo miejsce. I to jest do pewnego stopnia dosyć zatrważające, czyli twoje życie dzieje się tu i teraz i każda sekunda to jest jakby operacja na żywym organizmie, rozumiecie? Czyli każdy moment jest niepowtarzalny i nic już nie wróci. Więc jeśli dotyczy to każdej sekundy twojego życia, no to co dopiero, jeśli przełożeniem będą lata, całe dekady, czy nawet stulecia. To nie ma prawa się powtórzyć i to się nigdy nie powtórzy. Oczywiście pojawiają się różne resentymenty, czy tak zwane mody, że kolejne pokolenie gdzieś tam wraca i czerpie z poprzedniego, ale zauważmy, że to jest zawsze przepuszczone przez sito teraźniejszości, czyli to jest zawsze jakaś modyfikacja czegoś. I tak samo pokolenia rosną. My jesteśmy modyfikacją naszych rodziców, naszych dziadków. I dlaczego to jest tak cholernie ważne? No ważne jest to z tego powodu, że trzeba być bardzo uważnym i bardzo ostrożnym, bo jeśli ty się napatrzyłeś na swoich rodziców, którzy na przykład, nie wiem, obżerali się, może, nie wiem, nadużywali alkoholu, nie? I do pewnego stopnia uchodziło im to płazem, no to tobie już to uchodzić płazem nie będzie, a już na pewno nie w takich ilościach, bo tak jak powiedziałem, świat się wysubtelnia. Ja kiedyś widziałem taką dosyć zatrważający wykres, który pokazywał stopień przyspieszenia technologicznego na przestrzeni lat. I tam nie wiem, który był rok na początku. No załóżmy, że początek XX wieku, tak? Czy tam jeszcze wcześniej, od rewolucji industrialnej. I słuchajcie, i ten wykres, on po prostu, no tak startował do góry, tak? Do góry, do góry, do góry, coraz bardziej w takim łuku. I na chwilę obecną to jest prawie pionowa linia. <laughs> Macie świadomość tego? Prawie pionowa linia. I teraz powiedzcie mi, czy jeśli 100 lat temu, 150 lat temu, na przykład dieta obfitowała w jakieś, nie wiem, tłuszcze nasycone, albo w pszenicę, w nabiał, nie? I powiedzcie mi, Czy wy, chcąc się utrzymać w rzeczywistości, w teraźniejszości, wydaje się wam, że jak będziecie pakować do swojego żołądka takie niezdrowe zestawienia, czy wy się zamierzacie utrzymać w tym świecie? No odpowiedzcie mi. Już jakby domyślacie się, do czego zmierzam? Że dlaczego w ogóle tyle się mówi ostatnio o intermittent fasting, o głodówkach? Dlaczego się o tym tyle mówi? Bo kiedy ty jesteś w trybie głodówki, to przyspieszasz w tym sensie, że twój żołądek, twoje jelita nie są obciążone i stajesz się bardziej produktywny. Twój mózg staje się bardziej nastawiony na osiąganie sukcesów. No dlaczego tyle osób zaczęło przeprowadzać głodówki? No właśnie dlatego, bo cały świat przyspiesza. Ja nie wiem, w jaką stronę to zmierza. Mogę jedynie przewidywać, że z czasem w ogóle nastąpi rezygnacja z jedzenia, jakie rozumiemy powszechnie, czyli nie wiem, ładujesz do żołądka na jedno posiedzenie od 500 gram do kilograma jedzenia, nie? Już tam bez znaczenia jakiego, no tam powiedzmy 200-300 gram mięsa, 200 gram ryżu, jakieś tam warzywa, tak? I summa summarum wychodzi tam, nie wiem, 500-700 gram jedzenia, nie? No dobrze, ale ty to musisz strawić, nie? Z 2-3 godziny musisz poświęcić na strawienie tego. I mam wrażenie, że świat na tyle będzie przyspieszał cały czas, że z czasem takie obciążenie 2-3 godzinne będzie nieakceptowalne. Z tego względu, że narobisz sobie tyle zaległości, że no po prostu zostaniesz w tyle. Zostaniesz w tyle. Także myślę, że pojawią się jakieś substytuty pożywienia na zasadzie jakieś, no nie wiem, może jakieś płyny, albo jakieś kapsułki nawet, które będą mega odżywcze, dzięki którym nie będziesz czuł głodu, a zarazem będziesz odżywiony we wszystkie niezbędne mikroelementy, mikroskładniki, witaminy, minerały i tak dalej. Zauważmy, że już od kilku dobrych lat pojawiła się moda na tak zwane smoothie. Smoothie, czyli koktajl owocowy, czy tam warzywno-owocowy. I dlaczego to jest dobre w sumie? Jest to dobre z tego względu, że taki koktajl jest już wstępnie strawiony. No może nie tyle strawiony, co po prostu sformatowany do takiej postaci łatwostrawnej. Czyli ty, pijąc taki koktajl, ułatwiasz swojemu żołądkowi szybkie strawienie tego, tak? Bo wiadomo, jak gryziemy pokarm, no to zdarza się tak, że nie wszystko dokładnie przeżujemy, tak? Całe kawałki połykamy i to jest do pewnego stopnia obciążeniem dla naszego układu pokarmowego. W postaci koktajlu takiego zagrożenia nie ma, bo wszystko jest zmielone na jedną masę, na jeden gęsty płyn. Także no niefortunność polega na tym, że my, wychowując się pod okiem naszych rodziców, my bezwiednie przejmujemy ich nawyki. No właśnie poprzez obserwację, poprzez naśladownictwo. I wiele z tych zachowań, wiele z tych nawyków, wiele z tych tendencji niestety w obecnym świecie już jest nieaktualna. Już nie ma prawa istnieć. Oczywiście są pewne rzeczy niezmienne i ponadczasowe, ale ja tutaj mam na myśli takie raczej nawyki, taki styl życia, tak? O to chodzi, o styl życia, który bardzo szybko się deaktualizuje.
i musi być przystosowywany na bieżąco do obecnych wymagań, obecnych warunków. I trzeba mieć tego bardzo dużą świadomość. Szczególnie, mam wrażenie, jest to bardzo istotne w kontekście odżywiania, w kontekście tego, co dla naszego organizmu będzie zdrowe, a co nie. Tym bardziej, że coraz pojawiają się nowe sposoby hodowli i produkcji pokarmu, które bardzo często są dosyć kontrowersyjne. Cała ta afera z tą, już nie chcę wymawiać nazwy firmy, ale wiadomo, o co chodzi, o tego wielkiego, wielkiego producenta jakichś tam sztucznych nawozów, tak? Czy cała tam żywność sztucznie hodowana, czy modyfikowana genetycznie. No to są jakby nowe zagadnienia, z którymi muszą się mierzyć obecne pokolenia. Kiedyś tego nie było, czyli w pewnym sensie kiedyś było łatwiej w tym względzie, że nie trzeba było się konfrontować z jakimiś może nie do końca uczciwymi zagrywkami ze strony producentów czy hodowców. Natomiast faktem jest to, że cały świat przyspiesza, całe otoczenie szybko się aktualizuje i no warto się upewnić, że nadążamy. Warto się upewnić, że ten rytm i ten puls jest w naszym zasięgu. Jesteśmy częścią tego środowiska, w którym funkcjonujemy. No oczywiście bardzo łatwo jest popaść w obłęd, o którym też często mówię na kanale. No z pewnością przyda się tutaj balans i wypośrodkowanie swoich zamiarów, swoich czynów, swoich intencji. Aczkolwiek ja jestem osobą, która jednak będzie stać po stronie dyscypliny, a więc jeśli ty jako jednostka bardziej się katujesz niż sobie odpuszczasz, no to ja chętnie, chętnie ci pogratuluję, bo uważam, że to jest mądry sposób na życie. W tym sensie, że zawsze jest lepiej przewidywać gorszy scenariusz, co bezpośrednio przekłada się na twoją wzmożoną dyscyplinę, wzmożony wysiłek, wzmożoną ostrożność, wzmożony sceptycyzm. To zagwarantuje ci lepsze życie, bo no, przestajesz być naiwny, przestajesz brać wiele rzeczy jako pewnik. Gdzieś tam z tyłu głowy masz zawsze świadomość, że może się nie udać, możesz odnieść porażkę. No i z tego względu bardziej się spinasz w sobie w taki dobry sposób. No po prostu jak zwykle chodzi tutaj o naszą królową, jaką jest dyscyplina. A może powiem, że to jest król, tak? To jest król, nie królowa. To jest nasz król dyscyplina. Także niech on zawsze siedzi na naszym tronie.